Serdecznie, Paweł Grzech z tej strony. Postanowiłem sobie tak na szybko odpalić telefon i coś powiedzieć. W tych czasach, jakie mamy teraz, no niestety mamy takie czasy, jakie mamy, pandemię, lockdowny, różne inne dziwne rzeczy. W tych czasach coraz bardziej popularna staje się praca zdalna. Zarabianie przez, in-, przez internet, budowanie jakichś biznesów online. Niestety nie każdy tutaj zarabia. Pytanie dlaczego? Moim zdaniem problem polega na tym, że ludzie podchodzą do pracy zdalnej z tak zwanym nastawieniem etatowca. Oczywiście nie ma nic złego w pracy na etacie i nie o to tutaj chodzi, ale jest inne nastawienie wtedy. Gdy pracujesz na etacie, to jesteś z automatu przy-, przyzwyczajony do tego, jesteś przekonany o tym, wiesz, właściwie wiesz, że za miesiąc przyjdzie wypłata. Nie? Czyli idziesz do pracy, za miesiąc jest wypłata. W kolejnym miesiącu, w kolejnym i w kolejnym. Ale gdy chcesz pracować zdalnie, zarabiać w internecie, no to tak nie jest. Zanim coś zarobisz, musisz coś stworzyć, sobie coś wypracować. I niestety problem polega na tym, że jak ludzie nie widzą efektów po jednym miesiącu, po dwóch, po trzech miesiącach, to często po prostu rezygnują. A tutaj chodzi o to, aby działać każdego dnia systematycznie, nawet małymi krokami, ale działać każdego dnia systematycznie, dzień w dzień, krok po kroku i wtedy zaczynasz coś tworzyć. Jak to stworzysz, zaczynasz zarabiać, tak w dużym skrócie oczywiście. To na tyle, jeśli masz jakieś pytania, pisz poniżej i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!